Cześć kochani, z tej strony Sylwia. Gotowi na dzisiejszy odcinek? A przed Wami mój nowiutki zestaw ciastoliny Play doh Kitchen Creations. Słodka zabawa z niebiańsko wyglądającymi ciasteczkami. Zupełnie jakbyśmy byli w niebie i jedli przepyszne słodycze. Przetestujemy sobie wspólnie zaraz ten e, zestaw, ale szybciutko zostawcie kciuki do góry i napiszcie mi na dole w komentarzu, czy Wy macie jakieś swoje ulubione, jakieś takie zestawy Play-Doh, którymi najczęściej się w domu bawicie. Do zestawu były dołączone cztery pudełka z ciastoliną Play doh w kolorze białym, różowym, błękitnym oraz takim jasno-brązowym. No i do tego mnóstwo, mnóstwo różnych przyrządów, abyśmy mogli stworzyć przepyszne desery. No i kartka z przepisami. Mamy tutaj pokazane y, różne propozycje, jak możemy podać y, nasz przepyszny deser. Jest specjalna patera, na której ustawiamy ciasteczka, coś do zjedzenia oraz coś do wypicia. W takim razie bierzemy się do roboty. Na początek musimy chyba sobie stworzyć tą paterę. Wystarczy do tej tutaj górnej części dołożyć nóżki, no i mamy już miejsce, gdzie my będziemy mogli kłaść nasze ciasteczka. Oprócz tego mamy tutaj mnóstwo różnych foremek. Forma do robienia chyba takich ciasteczek z dziurką w środku. Może od tego zacznijmy. Pierwsze ciasteczko będzie w kolorze brązowym. Zagniatamy odrobinę i wkładamy do środka chyba jeszcze troszeczkę, bo te ciasteczko jest dosyć sporych rozmiarów. I teraz tę ciastolinę wkładamy tutaj do środka. Zamykamy bardzo mocno, tak aby nadmiar ciastoliny najlepiej wyleciał tutaj bokiem. I uwaga, uwaga, czy się udało? Otwieramy takie nożyczki. Wow, no zobaczcie, o, idealnie! Ściągamy tylko tutaj te brzegi i mamy przepyszne ciasteczko, taki troszeczkę pączek, donat, jakby z dziurką w środku. Na przepisie mam pokazane, że do tych pączków możemy zrobić polewę. No to ja na pewno coś takiego zrobię. Wystarczy kuleczka i taką kuleczkę później rozgniatamy cieniutko, tak abyśmy mogli obłożyć tym nasze ciasteczko. O, w ten sposób robimy polewę. A na górze zrobimy jakąś ozdobę, tylko że w kolorze białym. Może jakiś krem. Taki kształt, zobaczcie.
W kolorze białym. I zrobimy takie trzy. Troszeczkę wiecie, co to wygląda? Jak bezy, takie, którymi możemy ozdobić na przykład ciasto. Ustawiam to jedno obok drugiego. I pierwsze przepyszne ciasteczko z różową polewą i z białymi bezami, czy też z białym kremem jest już zrobione. Do wykorzystania mam jeszcze takie nieco mniejsze foremki. Tak one wyglądają. No to może na początek weźmy tę fioletową. I skoro już tutaj mam biały kolor, to go od razu wykorzystam. I upychamy to wszystko, zobaczcie, tutaj do środka, bardzo mocno. Tak, aby cały wzór nam się idealnie odcisnął. Brzegi ściągamy. I chyba już nam się udało. Mamy przepyszne mini ciasteczko, nawet mogłabym powiedzieć, że to jest taki mini torcik. Sięgam teraz po niebieską ciastolinę, taką błękitną i zrobię kuleczki, którymi ozdobię tutaj moje ciacho. Malutka kuleczka, zgniatam ją i kładę to wszystko tutaj pięknie dookoła. I kolejny przepyszny deser jest już zrobiony. Znowu sięgam po ten niebieski kolor, bardzo mi się on podoba. Muszę wyciągnąć całą zawartość, pomogę sobie nożyczkami. I znowu wykorzystam ten super fajny przyrząd. Wkładamy to do środka i zamykamy z całej siły. Pamiętajcie, na dole w komentarzu mi napiszcie, czy Wy macie swoje ulubione zestawy ciastoliny Play-Doh. Którymi zestawami lubicie bawić się najbardziej? Czy to są właśnie te kuchenne, czy jakieś inne kreatywne? Hops! I mamy niebieskie. Wow, jakie piękne ciacho! Ekstra to wygląda z tą dziurką tutaj na środku. Na niebieskim ciastku najlepiej jak będą białe chmurki. Odrobina białej ciastoliny. I chmurki mamy chyba tutaj do zrobienia. Co prawda troszeczkę wyglądają jak jakiś krem, ale dla mnie to będą chmurki. Ostrożnie wyciągamy. I piękny biały obłoczek już jest. Musimy go zrobić w dwóch egzemplarzach.
I ułożymy go tutaj, powiedzmy tak, po bokach. A na środku jeszcze różowa, landrynkowa, mała gwiazdka. Nie mam niestety żółtego koloru, ale różowa gwiazdka również może być na deserku. I kolejne niebieskie ciasteczko jest już zrobione. Zostało jeszcze kilka foremek tutaj do wykorzystania. Ja mam różową ciastolinę i zrobimy coś takiego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Troszeczkę mi to przypomina jakiegoś eklerka. Uwaga. Wow, zobaczcie! Takie zawinięte ciacho. Troszeczkę wygląda jak warkocz, prawda? W kolorze różowym. A teraz jeszcze zrobimy to ciasteczko. A tutaj mamy jeszcze do odciśnięcia krem. No i tutaj mamy już takiego typowego donata, czyli jest to taki pączek z dziurką w środku, któremu przyda się jakaś ozdoba. Może, hmm, co by tutaj wybrać? Może ten misiu na samym środku? Biały niedźwiadek to będzie. I on wyląduje tutaj na samym środku. Czas, aby na tej mojej paterze zawitały wszystkie przepyszne desery, jakie zrobiliśmy. Oby się tylko tutaj wszystkie zmieściły, kochani. Teraz jeszcze ten. I na końcu jeszcze zrobiłam, o, takie różowe ciacho. Może ono będzie tutaj. Wow, zobaczcie, jak to przepięknie i przede wszystkim apetycznie wygląda. Pewnie się zastanawiacie, co ja tutaj mam w rączce. Dziwny przyrząd, prawda? Którym możemy tak sobie kręcić. Ale do środka najpierw, zanim zakręcę, musimy włożyć ciastolinę Play-Doh. Zrobimy jakąś posypkę do tych naszych przepysznych deserów. I wiecie co? Ja ją zrobię w kolorze niebieskim. Wkładamy do środka ciastolinę. Tak dużo jak chcemy. Ja chyba włożę po prostu całą tę końcówkę. Upychamy tutaj. I na dole, zobaczcie, są dziurki, przez które będzie wypadać nasza posypka. Zakręcamy szczelnie.
No i teraz wystarczy, że będziemy kręcić tutaj tą wajchą. No i nasza niebieska posypka wyląduje na ciasteczkach. Uwaga! Wow, zobaczcie jak ekstra! Jak dużo tego leci! No myślę, że słuchajcie, tyle wystarczy, bo zasłoniło mi tutaj wszystkie moje ciacha. Na koniec chciałabym Wam pokazać najmniejszą filiżankę świata. Zobaczcie, jakich malutkich jest rozmiarów. Idealna, aby się czegoś napić. Na takim pięknym talerzyku. No ale żeby coś tutaj było w środku, no to musimy najpierw coś włożyć tutaj do środka, ciastolinę najlepiej. Ja włożę ją w kolorze brązowym i dzięki temu będzie to przepyszna czekolada do picia. I wystarczy, że położymy to na naszym spodku i czekolada powinna, o właśnie w ten sposób wypłynąć wszędzie na boki. A jak gorąca czekolada, to oczywiście do tego powinna być bita śmietana, wyciśnięta z takiej oto maszyny. Odrobina tej śmietany, tylko na samą górę. Znowu wkładamy do środka ciastolinę i uwaga, wyciskamy odrobinę śmietany. Tak prezentuje się, kochani, moja skończona praca. Przepyszne ciasteczka ustawione na takim eleganckim talerzyku, to się nazywa patera, z niebieską posypką i do tego przepyszna, gorąca czekolada do picia z bitą śmietaną. Naprawdę coś ekstra. Mam nadzieję, że zestaw Wam się spodobał. Ja jestem, powiem Wam szczerze, że nim nawet zachwycona. Wszystko tutaj wygląda idealnie. Możemy stworzyć przepyszne coś do jedzenia. Ciasteczka, pączki, a nawet jakieś przepyszne kremy. Jeżeli jesteście ciekawi więcej ilości takich fajnych zestawów, to subskrybujcie mój kanał, bo codziennie na poziomce pojawiają się nowe zestawy z ciastoliną Play Doh. Do usłyszenia, kochani! Pozdrawiam Was! Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Pa, pa!